To jest zbiór z dziesięciu dni. A to są papiery, papiery z pięciu dni.
Dlaczego z emerytury minimalnej tysiąc parę złotych mają teraz płacić czterdzieści dziewięć złotych? My czekamy na wyliczenia ściśle matematyczne.
czterdzieści dziewięć złotych jest po prostu no, nieadekwatne do tego, co się wyrzuca. Poza tym no, jest to horrendalna kwota.
Czy to jest sprawiedliwe, że pani Basia, emerytka, dopłaca do tych śmieci produkowanych przez biurowce czy chociażby Ministerstwo Klimatu?
To sprawiedliwe nie jest.
Śmieci w czasach zarazy. Czy będą odbierane? Czy wiąże się z tym jakiekolwiek zagrożenie? I czy będziemy za nie więcej czy mniej płacić? Zapraszam na reportaż.
Kraków przed epidemią był jednym z ostatnich dużych polskich miast, w którym nie podwyższono opłat za odbiór śmieci. Dlatego też szokiem dla mieszkańców była zaproponowana wzorem Warszawy zmiana sposobu naliczania opłat. Osoby samotnie mieszkające zamiast osiemnastu złotych od osoby musiałyby płacić czterdzieści dziewięć złotych od zajmowanego lokalu.
Ale to osiedle jest stare. Ja tutaj już mieszkam pięćdziesiąt jeden lat. Znam osoby z widzenia, które się tak starzeją jak i ja. I często gęsto są to osoby samotne. No i teraz ile taka pani jak ja może wytworzyć takich śmieci? Mniej więcej tak samo jak ja, a niektóre nawet mniej, bo to się wszystko wiąże z jej emeryturą i z rentą.
Na wprowadzenie nowego sposobu naliczania opłat w Krakowie zabrakło czasu. Zmiany pokrzyżowała epidemia koronawirusa, jednak wyższe stawki często o kilkaset procent dotknęły mieszkańców innych polskich gmin. Podczas zarazy śmieci odbierane były bez większych problemów, jednak branża odpadowa cały czas obawia się wybuchu epidemii w swoich zakładach.
Paradoksalnie, jak wchodzę do biura w mojej firmie, to czuję się jak w szpitalu. Taki sposób i taki wysoki rygor e, higieny i bezpieczeństwa w tym zakresie, no także w gospodarce odpadami.
Czy sortownia pracuje, czy śmieci są e, odbierane?
Oczywiście odbieramy odpady od mieszkańców i je tutaj przetwarzamy. My jesteśmy dzisiaj w większości przecież w domach. My w tych domach, co robimy niestety? No jemy dużo. Co, co robić z tym wolnym czasem? No wytwarzamy wiele opakowań, wiele odpadów, które trzeba zagospodarować.
Tyle w ciągu miesiąca odpadów wyprodukowała czteroosobowa rodzina. Dwa studwudziestolitrowe worki plastików, worek odpadów papierowych i pół worka szkła. U naszych zachodnich sąsiadów w Czechach, w Austrii oraz w Niemczech użytkownicy płacą wyłącznie za odpady zmieszane oraz za bio. To wszystko pokrywane jest z dopłat producentów.
Segregowane odpady to opakowania po produktach, które kupujemy w sklepach. Papier, szkło oraz plastik. Kraje europejskie wprowadziły obowiązkowy system dopłat do recyklingu każdej tony takich śmieci. Przykładowo w Austrii producenci plastikowych opakowań płacą ponad sześćset euro, w Czechach dwieście, a u nas mniej niż trzy i pół euro. Dlatego też w Czechach, a nawet we wschodnich Niemczech, za odbiór śmieci mieszkańcy płacą mniej niż w Polsce.
My w Polsce poszliśmy w ten system, jeżeli chodzi o zbieranie, w system niemiecki, gdzie na każdej nieruchomości mamy pięć pojemników czy pięć worków. Natomiast nie zwracamy uwagi na to, że ten system jest bardzo kosztowny. W skali miasta takiego jak Kraków czy Warszawa to jest około dwadzieścia procent wzrostu kosztów gospodarki odpadami.
Czyli mówimy o milionach czy dziesiątkach milionów?
Tu mówimy już w dużych miastach o dziesiątkach milionów złotych.